Hej, tutaj Zioman i miło mi jest was, drodzy gracze, zaprosić na najnowszy przegląd najbardziej popularnych gier na PlayStation. Lista powstaje dzięki danym ze strony psnprofiles.com, a ja sprawdzam jej zestawienie raz w tygodniu. Witam również fanów facebookowego profilu Dla Gr4czy Wszystko o PlayStation 4. Gotowi? Zaczynamy!
But it's not what folk imagine.
Wiedźmin nadal w top 10, a CD Projekt Red czeka z niecierpliwością na rozdanie nagród The Game Awards 2015.
Not dying. Does not mean eternally living your life to the full. So it's a curse.
Polska gra ma najwięcej, bo aż 7 nominacji. Produkcja powalczy w takich kategoriach jak najlepsza fabuła, soundtrack, występ angielskiego Geralta, najlepsze RPG, kierunek artystyczny oraz, rzecz jasna, gra roku.
You must be careful what you wish for, for there are consequences. You need to get into the vault.
CD Projekt Red jest nominowane w kategorii Developer Roku.
You break in, each take what we need.
Na froncie FIFA 16 bez zmian. W sensie nie mam o czym wspomnieć. Jasne są doniesienia o bugach czy niestabilnych serwerach, kompilacja najlepszych bramek, sporo o trybie Ultimate Team, ale nic nowego, jeśli chodzi o samą grę. Cóż, gracze jednak delektują się samą rozgrywką i dzięki temu nowa kopana znajduje się na liście. Już dzisiaj rozpocznie się kolejny event spod znaku Iron Banner, a Bungie zmieniło w nim kilka obowiązujących zasad. Okej, nie znam się, ale wymieniam, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Reputacja za wygranie meczu zwiększona o 20%, artefakt z IB można zakupić po osiągnięciu trzeciej rangi, Ghosta po piątej, Saladin dropnie paczki po randze trzeciej i piątej, a nagrody za ukończenie meczu będą zwiększone. Tryb rozgrywki to Clash. Mutatory już chyba na dobre zadomowiły się w grze, a zawodnicy mogą dość mocno modyfikować zasady starć. Kwadratowa piłka już nikogo nie dziwi, podobnie jak zwiększona moc dopalacza czy księżycowa grawitacja. W grudniu spodziewamy się aktualizacji zwanej Snow Day, dzięki której areny przekształcą się w lodowiska, a piłka stanie się hokejowym krążkiem. Ostatnia aktualizacja najnowszego MGS-a wywołała małe zamieszanie wśród fanów. Była to jednak pozytywna reakcja na wieść, że ponownie możemy zrekrutować Quiet. Znana z nucenia smętnych piosenek towarzyszka może znowu śmigać ze Snake'iem po siedmiokrotnym zaliczeniu misji 11, przy której zamiast oznaczenia Replay zobaczymy napis Reunion. Jeśli tęskniliście za Quiet, teraz macie szansę, by ją odzyskać. Drugi sezon The Walking Dead od Telltale Games to jedna z listopadowych plusowych propozycji. Ograłem ją jeszcze przed nadejściem apokalipsy i byłem całkiem zadowolony. To idealna produkcja, by posadzić bliską nam osobę obok siebie i razem przeżywać losy Clementine. Niestety drugi sezon ma jeszcze mniej gry w grze od pierwszego, a rozgrywka naprawdę zaczyna przypominać swoją formułą serial. Tak czy siak, jest w plusie, trwa około 10 godzin, łatwe pucharki, warto sprawdzić.
Pod koniec miesiąca Need for Speed otrzyma całkiem sporą aktualizację opartą na sugestiach graczy. Twórcy mają zamiar m.in. bardziej zbalansować doganianie gracza przez AI, wprowadzić lusterko wsteczne, neony, zwiększyć maksymalny poziom reputacji o 10 oraz zaimplementować 3 nowe trofea. Patch jest pierwszą z wielu darmowych aktualizacji, wśród których mają znaleźć się również darmowe DLC. W świecie asasynów też za dużo zmian nie odnotowano. Ubisoft szykuje się do premiery PC, ale mnie z wiadomych powodów obchodzi to tyle co zeszłoroczny śnieg. No chyba że będzie jakaś kicha, to wtedy się pośmiejemy. Nie życzę oczywiście nikomu źle i mam nadzieję, że gracze na każdej platformie będą mogli komfortowo wcielić się w rodzeństwo z Londynu. Seria Call of Duty to dla Activision jedna z największych dojnych krów. Trzydniowy debiut najnowszego Black Opsa przełożył się na 550 milionów dolarów, co sprawiło, że najnowsza część Koda to najbardziej dochodowa premiera roku w przemyśle rozrywkowym. Żaden film, książka czy album muzyczny nie zarobił więcej. Dla porównania Jurassic World zgarnął tylko 209 milionów na swoim otwarciu. Na pierwszym miejscu produkcja, której wady są wymieniane tak często jak zalety, a i tak potrafi przykuć gracza na długie godziny przed ekranem. Fallout 4 to kolejny kasowy hit od Bethesdy, a ja już niebawem zaprezentuję wam moje pierwsze wrażenia z ogrywania tego potwora. Bo jak inaczej nazwać grę, dla której można byłoby rzucić niemal wszystko i dać się porwać bostońskiej postapokalipsie. Mówił do was Zioman, admin profilu dla graczy Wszystko o PlayStation 4. Jeśli podobała wam się lista, możecie śmiało subskrybować mój kanał. W ten sposób nie ominie was żadne zestawienie, recenzja czy inne materiały, które trafiają do publikacji. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.
Beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth.